Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kaval i witam was w kolejnym odcinku Terraria Journey's End. Jest oczywiście ze mną Segrev. Widzicie powiadomienie.
I tak, jest powiadomienie.
<laughs>
Jesteśmy...
No.
Prosi, prosi by to ująć na razie w dupie, bo nic nie mamy przygotowane. Więc e, co ty na to, żeby coś tu na szybko zrobić?
Panie, nie ma czasu.
No to ciul, no to najpewniej zdechniemy. To jest wysoka możliwość, że zdechniemy.
Dobra, to mam, to mam, to mam.
Śnieżki są, broń jest, łuk jest.
Dobra.
Dobrze. Może dam radę. No i Ice Mirror z ekwipunku oczywiście.
Hm.
Może się uda. Żeby, żebym czasami się nie baknął do domku. Tak na wszelki wypadek. Nie wiemy, kogo pierwszego zaatakuje oczywiście.
Hmm.
Jak oczywiście uda nam się pokonać i będziemy mieli na trochę rzeczy.
No.
O. Idzie. I przyszło to gówno. O, fajnie. Fa fajna ilość życia, powiem ci. Kacper oczywiście ma.
Pierwsza faza to jeszcze easy.
No. Pierwsza faza jeszcze easy.
Ja whipem napierdalam tego, te jej, jego te minionki malutkie.
No chodź już tu, menda. Ciekawe, czy już będzie druga faza. A kiedy sam popierdolę na umysłowego.
Zgaduję, że zaraz. No i proszę bardzo.
O, dobra.
Uważaj na te, na minionki.
Właśnie trochę ich chcę...
Uhuhu, to było szybkie.
Gdzie ona jest? O? A? Powinniśmy sobie dać radę z nią. Dobra, trzeci i się zaczyna.
Niu, niu, niu.
<laughs> Dobra taktyka. Uciekaj grappling hookiem. Shit! Dobra.
No teraz to się wkurwił. O, <laughs> teraz to się wkurwił.
No.
Na szczęście on nigdy nie leci prosto na ciebie, jak, jak tak szarże robi szybkie. Nigdy nie leci prosto na ciebie.
To chociaż tyle.
Więc...
Halo! Nie leć w stronę domku, bo zaraz nam...
Walić N P C-ów, oni się zespawnują.
No.
Umrzyj!
No chodź tu.
Uważaj, bo teraz będzie miał speeda. Teraz to już nie przestanie szarżować.
Wiem! Traf! Trafiaj! Ja.
Leżeć! Chuju.
Dobra, co tu mamy? Oczywiście treasure pack.
Oh. Awiatorki.
<laughs> No i Quick Shield of Cthulhu. Mamy. Nie wiem jak ty. No i Crimson Ore.
Warding, nice. Eee, biorę sobie to zamiast tego.
Oczywiście ja biorę to zamiast felicika.
I... I czekaj. Teraz na razie nie mamy gdzie tego dać, ale jest coś ładnego. O.
No właśnie. To będzie na e, za mastera.
Yep.
No i oczywiście do przepalenia ruda,
<laughs>
która jest tu.
Znaczy wiesz, i tak gówno zrobimy, bo trzeba pokonać Braina.
No wiadomo.
W sumie możemy spróbować nawet.
Powiem ci tak.
Tylko że Brain jest chory.
O, o, oprócz tego, że miecz możesz skraftować, e, lasta e, i łuk, to ten.
No.
To jeszcze masz tam. E, ty, powiem ci, duża różnica jest. Łuk kurwa złoty jedenaście, a ten kurwa dziewiętnaście.
No to jak chcesz, to se rób. Ja wsadzam sztabki do kopalni. I Crimson, Crimson Seedy schowam tutaj na dół.
Dobra, oczywiście ja wsadzam też pora i sztabki do kopalni.
Wezmę sobie jeden stack Strange Brew.
No i wsadzam oczywiście do broni łuk.
To co, idziemy na Brain of Cthulhu?
Możemy iść i spróbować. Chociaż wiesz co ja jeszcze zrobię? E, muszę się jeszcze po jedną rzecz przejść. A to i tak w sumie będziemy szli w tamtą stronę, więc
No. Pyk.
wiadomo po co tu przyszedłem. E, natomiast jeszcze muszę sobie dokupić czegoś.
To chyba, że najpierw lecimy na Queen Bee, tam możemy się przygotować przy okazji.
No, w sumie racja.
Dobra, to ja lecę na dżunglę. Idę gniazdo powykopywać trochę jej.
Spoko. Dobra, a ja sobie kupiłem... E...
Panie, ja w, a ja w Cthulhu został zgwałcony.
No dosłownie, ja, ja nawet się nie spodziewałem, że to nam tak łatwo już pójdzie.
<laughs>
No i teraz, kurwa...
Siedzimy sobie spokojnie w bazie, robimy nasze rzeczy, a tu powiadomienie.
Powiadomienie, mówię, kurwa, Kacper, odpalaj odcinek, spróbujemy.
Siema, siema. <laughs> Wiecie, alternatywą było jeszcze wyjście z serwera i zresetowanie świata, nie? Tak, no to.
No. No, ale pierwszy boss leży.
Ale mam, naj mam najlepsze rzeczy magiczne na, na pre-hard mode'a, więc
No w sumie już prawie też. No oprócz pistoletu, który mógłbym mieć lepszy, ale mini szarka sobie kupiłem, więc wywalony.
Strange Brew sobie wypiję. Okej.
To powiem ci, moby mi się zdaje są cięższe na e, tym, na masterze. No wiadomo, no wpadła w taki szał, w taki szał wpadła Eye of Cthulhu, że damn.
No ja w Cthulhu trochę się posrał, no ale no. Giń, Hornecie, bo muszę się wkopać do twojego tego. Do twojego domku.
No, ja nie zapomnę, jak mi Kacper wyciućkał w poprzednim odcinku, kurwa. Ja mu daję dwa life crystale, a on sobie kurwa osiem razy życie.
<laughs>
A ja takie, the fuck? Co się stało?
Oj, tam lagi miałeś.
Co, lag, kurwa, skąd masz trzysta osiemdziesiąt H P? Przepraszam bardzo.
Uważaj, żebyś nie rozwalił tego.
Widzę, gdzie jest.
Okej.
Dobra. Eee, powiem ci, trzeba by trochę wylać tego miodku stąd. <laughs> By się trochę...
A nie, nie ma, nie ma marnowania.
No dobra. Ty kurwa nie rozwal tego czasami.
No ja nie trafiam w to. Minion tego nie rozjebie, więc no.
No wiem.
Dobra. To teraz tak.
Bo wiesz, wpadniemy w ten miód i trochę będzie...
Okej, pełne zdrowie. <laughs>
Sorry, fucking...
Kurwa, life crystal w miodzie.
O Jesus, teraz czekaj.
No nie wiem, no musimy jakąś platformę tu zbudować, bo będzie naprawdę ciężko, jak wpadniemy do tego miodu.
Chyba że wylecimy stąd, jak tylko się rozpierdoli ten.
No ale gdzie tu masz?
Z tej sali można lepiej zrobić ten.
No to co, rozpieprzymy ją trochę? No, ja powiedziałem Kacperowi.
No, szykowałem się na Crimsona, nie?
No.
Więc wziąłem bomby.
No to tak bomb to mamy. Co? Aha, dostałem slime staffa.
Co dostawałeś?
Slime staffa.
Daj! Gimme! Kurwa. O Jezus, jak zajebiście wyglądam w tych awiatorkach teraz bez tego gówniaka na tym. Bigo slajmie. Gdzie jest ten, gdzie jest ten robak? Chcę przetestować slime'a.
Nie wiem, kurwa.
Dawaj, tylko, tylko slime'owi daj go daj. Zobaczymy czy... A, a nie doskoczył. Czekaj.
Nie skoczył, no. Invisible Potion. Fuck me. Cave Bat Banner. Stringer.
Kurwa, nie mogę, nie mogę trafić nikogo tym. O! No przynajmniej lepszy od tego pieprzonego gołębia.
Dobra, to... No.
A wiesz, to jest zero przecinek zero jeden procent szansy, nie? Dobra, panie, przesuń się.
Dobra, pan napieprzaj dalej.
Siema, Driada. Driada też na dżungli lubi być. To są dwie ostatnie bomby moje, więc... Które mam w E Q, więc... Reszta to jest już samo kopanie.
No ale tu dużo nie zostało.
Dobra.
Get the fuck out of here.
No slime go nieźle naklepał tego.
Ja... Aha. Nie wiedziałem, że mini shark... Zapomniałem w ogóle, że mini shark zadaje... Chyba polepszyli teraz mini sharka, bo zadaje dwanaście trzynaście damage'a na strzał.
Hm.
A pamiętam, zawsze zadawał osiem, siedem, dziewięć.
Jeszcze tą górkę by się przydało skopać. Wiesz, czekaj. Do widzenia.
No i wiesz, jakieś platformy rozciągnąć cztery.
Jeszcze ta górka i platformy.
No tak, w dzisiejszym odcinku będziecie mieli aż dwa bossy.
Mhm.
Może nawet trzy, jak się wyrobimy w czasie.
Wątpię.
No.
Bo przygotowanie na Queen Bee nam trochę zajmie.
Dobra, to...
Dobra. Dobra, teraz tak, żebyśmy tylko mogli doskoczyć. To jest max, który można skoczyć. No, bez, bez tego, bez yy, potiona, to znaczy bez tego. Bez Cloud in a Bottle albo Rocket Bootsów. Okej, teraz tak, żebym tylko dosięgnął. O. Przy okazji to będzie dobre na plantera.
No. Co jeszcze będziemy...
Dobra. No i to tyle. Bo ja już nie mam tego drewna nawet.
No to ja zaraz to robię.
To było sto pięćdziesiąt platform. To daj od razu to. Buduję jeszcze poniżej jedną.
Eee, to czekaj.
A ty wykop tutaj, żeby przynajmniej z dachu, dachu było trochę mniej.
Masz.
Okej. I teraz...
Na pewno wiem, do kogo pójdzie, kurwa, Crimsonowy Kilaf jako pierwszy.
Hmm.
Hmm.
Wiesz, to ja kopię elevatora, nie?
No ta, ale ile ja ród kopę? Przepraszam.
Panie co, będziesz mógł wykopywać Crimtaina, a ja muszę się przekopać przez obsydian.
No dobra, i tak kurwa, jak z nas, to ja, jak się dowiemy, że już możemy na easy T, na, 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 na easy T, na easy bossy klepać, to zdajesz sobie sprawę, jak będzie farmienie wyglądało tych bossów.
Ała. Hm. To i...
No, to, tak,
Patrz, ile tam jest slime'ów.
no. Widzisz, jak to się respi jak powalone, bo to jest master.
To się jakoś respi za szybko.
O. W ogóle co ty, co to, co ty o tym sądzisz, żeby na przykład niedługo zabić King Slime'a? Chociaż on nie jest wymagany bardzo.
Tylko chcesz marnować golda, który potem nam się może przydać.
No. Znaczy wiesz, zawsze można poczekać na e, znowu spadające slimy.
I raz, dobra. Pyk. No i no. Tu.
Dobra.
Slajmie, atakuj! <laughs> Wyglądasz trochę jak Freddy Krueger w ogóle <laughs> w tej fedorze.
<laughs> Powiem ci, ja, ja, ja tak się, ja tak kuźwa przez te dwa odcinki się tak domyślałem, kiedy kurwa się kapniesz, że tak wyglądam.
O Boże.
<sighs> Tak, wyglądam trochę jak Freddy Krueger. Jeszcze brakuje mi tych pazurów.
Shroomite digging close.
Renifer.
Drrr. Najszybszy Freddy Krueger w historii. Dobra, ja sobie tu wykopię przy okazji większą dziurę, bo ja polecę rozwalić to.
Spoko.
A, tylko nie chcę zostać przez pszczoły zgwałcony.
No wiesz, masz więcej życia, więc musisz. <laughs> I to cholernie więcej życia masz ode mnie.
Hmm. Tylko to nie ja mam tu armora.
No przepraszam bardzo, ile masz armora w obecnym momencie?
siedemnaście.
On to masz kurwa dziewięć mniej ode mnie.
I to, i to wiesz dlaczego? Bo praktycznie wszystkie moje akcesoria są pod guarding albo warding.
Bo masz... No... Ja mam dwa akcesoria pod warding. I tyle. I mam od seta. Podnieść. No bo mam Deadman's Feathers i kurwa Fedorę. <laughs> Wiesz, to ter...
W ogóle chyba ten Deadman's Sweater jest chyba w ogóle nawiązaniem do tego, nie? Tak sądzę po wyglądzie, nie?
No. No, też tak mi się wydaje.
I Fedora, kurwa.
No.
Dobra. Healnę się. Gotowy, panie, na to?
Dobra, poczekam na... Po, poczekam na... O kurwa, ale fajny damage wreszcie z tego było.
Jak tu slajmy się spawnują, kurwa, jak popierdolone.
No właśnie. Chyba za...
No ale to się nie przerwie.
za... Wiesz co?
Slime, kurwa, u mnie się zmienił w Supermana, przeleciał przez ścianę, kurwa.
O, życzę im powodzenia. Jak sobie przelatują teraz przez dziury, ściany i wszystko inne.
Dobra, to co? Jesteś gotowy, panie?
No, I'm ready. No nie, nie lepiej było sobie większą tą dziurę wykopać.
Dwie kratki, to jak cię pieprznie ta pszczoła jebana, to będzie tak trochę średnio. No ja jestem ready.
Czekaj, niech się tylko zleje ten miód, żeby mnie
Nie spowolnił.
nie przyblokował.
A ile masz? Czy ja widziałem Pinkiego na dole? Nie.
Nie, to jest red slime.
Dobra. I am ready. Dobra. Kurwa. No chodź.
Okej, teraz będzie strzelać tymi swoimi gówniakami.
No, zajęcie dla ciebie. Gdzie najbardziej to mi te gówniaki na razie zabolały. Uważaj, bo strzela igłami.
Wiesz, w tym momencie na ekspercie już mieliśmy te... Ja miałem te, tych demonów ten czary.
No.
Teraz jej tymi kolcami nie chcę dostać.
No. O kurwa.
Właśnie, osiem sekund trucizny. I to ostrej trucizny.
No, o się. Nie! Kurwa, czemu ty się fokusujesz na mnie? Kacper ma więcej H P.
Ale ja szybciej umrę!
O. Chuj z tym. Jest taka różnica, że ja pierdolę. Nie. Nie. siedem sekund się jeszcze nie mogę trafić. Dobra. Dużo więcej życia. Shit. Pieprzać muchy. O, widziałem to.
Pszczółki.
Aj. Oś. Ażem dostał idealnie.
<laughs>
dwadzieścia pięć sekund musiałbyś wytrzymać. Nie wiem, ile to masz do heala.
Więcej niż dwadzieścia pięć sekund, więc...
No to chujnia.
No.
Mhm. No to chujnia.
Jakby jeszcze tak szybko nie szarżowała. Yy.
Mhm.
Czyli Eye of Cthulhu damy radę pokonać, ale na razie Queen Bee nie ma podejścia.
Damy radę, panie. Spokojnie.
Hmm.
Damy radę, panie. Tylko teraz musimy tworzyć przywoływacze.
No. Ja nie pamiętam.
Więc czekaj, to musimy sobie przygotować.
Blok miodu.
Okej.
Musi być. Hmm.
Więc tak, bloki miodu, stinger i... Potrzebujemy pustych butelek, potrzebujemy... Yy...
To puste butelki są trzy. <laughs> Hmm.
To jest o wiele za mało. Trzy. Yy... Dobra, tu jest woda zaraz obok tego, więc mogę bardzo łatwo zrobić te miodowe bloki.
Dobra, panie, a teraz tak. Eee, to będzie na walkę. Chodź tu. Masz to i idź sobie wyciągnij, bo tam są jeszcze jakieś magiki. Gdzieś jeszcze, pamiętam, są. Hmm.
Mm.
Gdzieś tu są jeszcze magiczne. No magię to sobie powyciągaj. No i oczywiście wormhole musisz mieć jak coś. Żeby nie było, że nie będziemy się mieli jak do siebie topnąć. Jakby nas zabił.
Tak. Mm.
Mm.
To się nie przyda, jeszcze to się przyda.
Dobra, czekaj, a ja sobie muszę zerknąć jeszcze jedną rzecz.
Dobra.
Trip meter, kompas. Tra... Łańcuch mamy w ogóle gdzieś? W skrzynce jakiejś?
No w blokach powinno być.
No to nie ma. Mhm, nie ma.
Tu masz, chodź.
Dobra, tutaj. Dobra, cztery na sześć. Teraz gold bary. Ja sobie muszę craftnąć.
Do.
Złoty zegarek.
Dobra, to ja idę już tam. Czekaj, chyba że...
Spoko.
Mamy tu trochę piachu, dobra. Dobra, to tu chyba możemy skończyć ten odcinek, skoro i tak będziemy przygotowania robić. Dobra, to my się z wami w tym odcinku żegnamy.
Mhm.
Widzimy się w kolejnym.
Jest lampiony! <laughs>
No i na razie i cześć.
Do następnego.